Chcesz cienką czy grubą? Ja chcę grubą.
Grubo.
Ja chcę cienką.
Grubą. Dzień dobry, dzień dobry, witamy bardzo serdecznie. Z tej strony Karolek dziewięćdziesiąt pięć i Ksenia. I dzisiaj będziemy robili coś takiego jak Tortilla Challenge, czyli dość popularny teraz challenge na TikToku. Zrobimy to trochę w wersji YouTube'owej, żeby było zabawniej i przy okazji zobaczymy, jak bardzo dobrze się znamy, także będziemy na zmianę zadawać sobie pytania. Oczywiście z wodą w buzi, także daj ci poleję. <laughs> Na pewno chcesz cienką, czy chcesz to? <laughs> To jest kapeć.
Zasady mi wytłumacz.
Już tłumaczę zasady tobie i wszystkim. Zasady są takie, że dzisiaj mamy gościa specjalnego, który będzie czytał nam pytania. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Oczywiście bierzemy wodę do buzi i osoba, która źle odpowie na pytanie dotyczące rodzeństwa, no niestety będzie musiała wyłapać czymś takim. Prosto na twarz. TikTokowe trendy. Wygrywa ta osoba, która wie więcej o swoim rodzeństwie. Bo będzie pytanie, które będzie miało A, B, C, to my pokazujemy. A to jest tam jeden palec, B dwa.
Mhm.
Czy to już, tak?
Jakie jest moje ulubione jedzenie? A. Makarony. B. Owoce morza. C. Buraki.
Mm.
Dobrze. Jakie jest moje drugie imię? A. Łukasz. B. Marek. C. Adam. Dobrze. Kiedy mam urodziny? A. osiemnastego. B.
Mhm, mhm. Mhm, mhm. Mhm, mhm.
Źle. Mhm, dobrze. dziewiętnastego. Jaki jest mój wymarzony samochód? A. B M W. B. Audi. C. Land Rover. Dobrze. Jaką mam wadę wzroku? A. Minus jeden. B. Minus dwa. C. Pół. Minus pół.
Mhm, mhm.
Dobrze. Źle, dobra. Minus dwa.
Hmm.
Mhm.
Ej, bo tu nie zaznaczyłeś od poprawnej odpowiedzi. <laughs> A dobra, nieważne. Każdy kij ma dwa końce. Ile końców ma dziewięć i pół kija? A. osiemnaście, B. dziewiętnaście, C. dwadzieścia. Dobrze. Jaki jest temat mojej imprezy urodzinowej?
Mhm.
A. Postaci filmowe. B. Zwierzęta domowe.
Mhm.
C. Lata siedemdziesiąte.
Hmm.
Źle.
Mhm.
Jaki jest mój ulubiony drink? A. Cuba Libre. B. Whisky Sour. C. Mojito. Źle.
Mhm.
Mhm. Jaki jest mój znak zodiaku? A. Panna.
Mm.
B. Lew. C. Koziorożec.
Mm. Mm.
Dobrze.
Mm.
Mój ulubiony zespół piłkarski. A. Real. B. P S G. C. Barcelona. Źle.
Mhm. Miało być takie zaskoczenie. Aż mi pękła tortilla.
Bez litości od tego momentu, nie wiem, czy zdajesz sobie z tego sprawę.
Zero litości, okej.
Jezu. Strasznie.
Idę na rano do pracy. Co to jest P S G? Ja myślałam, że to jakiś pociąg, mówię, w chuja
No.
Czekajcie.
mnie robię.
Jaki mam rozmiar buta? A. trzydzieści siedem, B. trzydzieści dziewięć, C. czterdzieści.
Mhm. Mhm.
Źle.
Mm.
A trafiłam w ciebie, czy nie? Tak? I mogę jeszcze raz.
Jaki był mój ulubiony przedmiot w szkole?
Mhm.
A. W F, B. Polski, C. Religia. Dobrze. Nazwa mojego kierunku w szkole. A. Masażysta z elementami fizjoterapii. B. Technik usług kosmetycznych. C. Technik pielęgnacji dłoni oraz paznokci. Dobrze. Na co mam alergię? A. Rabarbar. B. Winogrona. C. Nektarynki.
Mhm.
Źle. Mój ulubiony kolor. A. Brązowy. B. Czarny. C. Biały.
Hmm.
Źle. Jaka była moja pierwsza praca? A. Zlecenie graficzne. B. Zbiory truskawek. C. Sprzedawanie kasy i temów w Tibii. Źle. Którą rękę złamałam w dzieciństwie? A. Prawą. B. Lewą.
Hmm.
C. Obie.
Mhm.
Źle.
Mhm.
Lewą.
Ulubiona gra? Fahrenheit, Silent Hill czy Syberia? Dobrze. Ulubiony drink? A. Pina colada. B. Cuba Libre. C. Tequila Sunrise.
Mm.
Źle. Mój rozmiar buta. A. trzydzieści dziewięć. B. czterdzieści. C. czterdzieści jeden. Dobrze. Jak ma na imię moja przyjaciółka? A. Martyna. B. Magda. C. Sabina. Dobrze.
Mhm. Mhm.
Jaki mam kolor oczu? A. Brązowy. B. Piwny. C. Zielony.
Mm.
Kto odpowiada?
No to to do ciebie pytanie.
Przecież ja takie zadałam.
No to macie o, takie same
Takie same mamy?
Mhm.
ma, musicie mieć, no.
Aha, podasz wodę, bo mi już się w szklance skończyła.
Mm.
A. Brązowy. B. Piwny. C. Zielony. Źle.
Mhm.
B. Piwny.
Mhm. Mm.
Ulubiona marka obuwia. A. Adidas. B. doktor Martens. C. Dizzy. Źle.
Mhm.
doktor Martens.
Mhm.
Pierwszą rzecz, jaką robię rano. A. Toaleta. B. dziesięć pompek. C. Telefon. Źle. Ile koni ma mój samochód? A. osiemdziesiąt sześć. B. siedemdziesiąt dziewięć. C. sześćdziesiąt pięć.
Mhm.
Źle.
Mhm.
Wyrzuć to. On się w nią wysmarkał. Ja mam ci pomóc?
To jest taka specjalna. Ulubiony smak lodów. A. Cytryna. B. Pistacja. C. Jagoda. Dobrze.
Mhm.
Ile mam tatuaży? A. sześć. B. pięć. C. cztery.
Mm.
Źle. Ulubiona pora roku. A. Jesień. C. Zima. B. Jeszcze raz, ja pier... Ulubiona pora roku. A. Jesień. B. Zima. C. Lato. Źle. Zima.
O kurwa! Obsmarkano mnie uderzył.
Jaki sos biorę do kebaba? A. Łagodny. B. Mieszany.
Mhm.
C. Pikantny. Dobrze. Ile mam lat? A. dwadzieścia sześć. B. dwadzieścia siedem. C. dwadzieścia osiem.
Mhm, mhm, mhm.
Do...
Mhm.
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 Hmm?
Dobrze. dwadzieścia siedem.
Przecież nie masz jeszcze dwudziestu siedmiu. We wrześniu skończysz.
Jezu.
Tak?
Mhm.
Bez przesady, ten, ten już był mokry. Ej, Karol, ja mam gluty na twarzy, to jest przesada.
Czego nienawidzę robić najbardziej? A. Myć podłogi. B. Zmywać. C. Odkurzać. Źle.
Mhm.
Odkurzać.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jaka jest ostatnia rzecz, którą robię przed pójściem spać? A. Toaleta. B. dziesięć pompek. C. Telefon. Źle.
Mhm.
Telefon. Moja ulubiona bajka z dzieciństwa to A.
Mhm.
Król Lew.
Mhm.
B. Ostatni jednorożec. C. Franklin.
Hmm.
Źle.
Hmm?
Ostatni jednorożec.
Nie ma takiej bajki nawet. Co to jest?
Ostatni jednorożec.
Co to jest?
Jest ostatni jednorożec.
Hmm.
Jaka jest moja ulubiona gra planszowa? A.
Mm.
Grzybobranie. B. Karty. C. Twister.
Hmm?
Źle. Karty.
W jaki sposób karty są grą planszową?
A twist. Ja to pisałem? Twister gra planszowej.
Jaki jest mój ulubiony smak lodów? A. Cytrynowe. B. Pistacjowe. C. Truskawkowe.
Hmm.
Źle. Cytrynowe. Okej. Ile miałem lat, kiedy miałem swój pierwszy związek? A. dziewięć. B. jedenaście. C. trzynaście. Źle. jedenaście.
Pytanie do Karola.
Mm.
Jaki mam kolor oczu? A. Brązowe.
Mhm.
B. Piwne.
Mm-mm.
C. Zielone.
Mm-mm.
Źle. Piwne.
Mm.
Ostatnie pytanie do Ksenii.
Mhm.
Co złamałem jako pierwsze? A. Noga. B. Ręka. C. Palec. Źle. Palec. Jakie wzięłam imię na bierzmowaniu? A. Malwina. A. Malwina.
Mm.
B. Nina.
Mm.
C. Sabina.
Mm. Mm.
Źle. Nina.
Wracam w tych ciuchach do domu.
Ała. Bardzo dziękujemy za Tortilla Challenge w wersji YouTube'owej. Mam nadzieję, że się podobało. Nie znamy się w ogóle, nie wiem czemu, <laughs> ale z tymi oczami to jest gruba przesada.
Zobaczysz tu, że one nie są brązowe.
Są brązowe.
Nie są brązowe.
W każdym razie, wpadajcie do Ksenii na TikToka, na Instagram, do naszego głosu wybitnego lektorskiego również. Wpadajcie do niego na Messenger. Stawcie oczywiście polubienie, po więcej challenge'y, powiedzmy z dwadzieścia tysięcy polubień. A i wpadajcie na TikToka, bo jeszcze na TikToka nagramy sobie szybki Tortilla Challenge. Jak z modą trzeba iść, to z modą. I tyle. Chcecie więcej challenge'ów, zostawiajcie łapeczki w górę i hashtag tortilla. Trzymajcie się, na razie.
Nie wiem, czy mnie nie było widać na
Nara.